Witam wszystkich. Dzisiaj wybrałem się na rzekę górską, na Opawicę. Jest to rzeka graniczna, także teraz zobaczycie pierwszą kontrolę policji. Tu policja stoi po lewej stronie. Także nie chciałem nic pokazywać zbytnio. Tam dalej pewnie będzie wojsko stało, także cała granica jest obstawiona. Nie wolno ją przekraczać, ale ja będę na niej wędkował. Także dzisiaj jest 30 kwietnia. No i poluję na pstrąga. Nawet nie wiem, czy tu są pstrągi, ale dawno, dawno temu tu się wędkowało i były pstrągi. Także zobaczymy dzisiaj, co się będzie działo. Będę wędkował w miejscowości Opawica. Opawica, Krasne Pole, Chomiąża. To jest na samym dole w rogu Polski. Jest to województwo opolskie. Rzeka górska, tylko przynęty sztuczne, takie jak mucha, spinning czy sztuczna przynęta. No to zaczynamy. Wojsko stało też. Gdzie występuje jakiś mostek, kładka, stoi policja i strzeże granicę. Zapomniana rzeka Opawica przez wędkarzy. W nocy spadł śnieg. Jest chyba z -2, -1. Woda kryształ. Czyściutka. Tam na górze jest granica Polski. Stoi też wojsko. Dalej nie mogę jechać, także muszę przejść jeszcze parę metrów do takiego jazu, zobaczyć, co się tam dzieje. I będę się cały czas kierował w dół rzeki za pstrągiem. Muszę go złapać. Pierwsze spiętrzenie wody. Jaz. Ale jest bardzo płyciutko, tu jest wszędzie dno widać. Tu tak samo, także nawet tutaj nie będę próbował, bo tak nie wiem, czy można łapać, bo tu już jest chyba granica. Ale idę w dół rzeki i szukam jakichś dołków, zakrętów. Tylko że w 97 roku ta rzeka, można powiedzieć, że została zrównana z ziemią podczas powodzi. Teraz jest wyrównane, wały są, brzegi, zlikwidowano zakręty. Także udam się na dół, zobaczę, co tam będzie się działo. I muszę złapać tego jednego pstrąga, chociaż malutkiego, ale muszę.
Tak naprawdę to chciałem wam powiedzieć, że wybrałem się na ryby tu już w piątek, w ten piękny, słoneczny dzień. Spędziłem na tej rzece calutki dzień, od rana do wieczora. To jest to miejsce, gdzie w piątek tu mi jeden pstrąg wyszedł. Nieduży był, ale był. I tutaj jest teraz tak spokojnie, tu jest takie małe spiętrzenie. I tam zaobserwowałem, jak pobiera pokarm z powierzchni wody. I tam mi wziął ten ładny, no taki może 30, 40, no nie wiem. Jest nagrany tylko atak. Wrzucę ten filmik do tego filmu, jak to wyglądało wtedy. Także teraz jestem bardziej przygotowany. I myślę, nie popełnię błędu takiego. To było parę dni temu, myślę, że może wziąć z powrotem. Ale najpierw spróbuję tego tutaj wyciągnąć. Taką oto obrotóweczkę. Kurwa mać. Ale gigant. Uff, drugi się zerwał. Ale piękny. Nie wiem, czy to widzieliście, nie zdążyłem nawet pstryknąć kamerą, żeby się załączyło, a tu taki atak. Pierwsze spiętrzenie wodne, naturalne, nie jak przez człowieka zrobione, może przez bobry, nie wiem. Ale już się powoli rzeka rozkręca. Już są dołki. Także myślę, uda mi się złapać chociaż jednego tego pstrąga wymarzonego. Czech se zrobił jakieś tutaj schodki do wody. Także działamy dalej. To założymy takie coś. Sztuczna przynęta oczywiście, bo tu jest zakaz wędkowania na... Ale to jedzie. Tylko na sztuczne przynęty, spinning mucha. Woda górska to jest. I założymy takiego robaczka i zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Przelecę całkiem. Damy zwisu trochę. Poprostujemy go, główkę schowamy. I takie coś. Główka 1 gram. Nareszcie złapałem dzisiaj lipienia pierwszego. Kamera mi się rozładowała i muszę telefonem kręcić. Także około 25 cm. Pierwszy lipień. Rybka wraca do wody.
Ach, piękny lipień. Piękny lipień, naprawdę pięknie. Udało mi się. Ale dalej poluję na pstrąga. Wracaj. Podałem się z rzeką Opawicą. Mam już jej dosyć. Półtora dnia nic. Jestem na rzece Osłobodze. Kamera została w samochodzie. Pierwszy rzut, pstrąg 40, tu mi się spiął. Teraz wykonam drugi rzut i go mi się uda złapać. Także krótko mówiąc, pstrążku, masz dzisiaj przerąbane. Będziesz mój. Proszę bardzo. Drugi. Udało się, udało się, udało się. Chodź tu. Prawdziwy dziki pstrąg. Warto poświęcić czas. Coś pięknego. Przed chwilą mi się taki 40 urwał. Udało mi się. Półtora dnia za tą rybą. Już ją odczepiam. Wypłukam, bo... Jest. Udało się. Ręce mi się trzęsą. Półtora dnia poświęciłem czasu, żeby złapać tą rybę. Także pstrążku, tak powiedziałem, wygrałeś jedną wojnę, ale nie bitwę. Byłeś dzisiaj drugi. Rzeka Osłoboga. Osłoboga. Województwo opolskie. 30. Przepiękna rybka. Te kropki. Przed chwilą mi się taki sam urwał, może większy nawet. Zdrowa rybka, wypuszczam do wody. Coś pięknego. Dziki pstrąg. Siła i moc, jesteś godny poświęcenia. Udało mi się. Także rybko, wracaj zdrowa do wody i rośnij. Ale jeszcze twoim kolegom dzisiaj pokażę. Piękny. Nawet mi ta jedna wystarczy na dzisiaj. Piękny, piękny. Wracaj. Poszedł. No to wracamy do gry. Przed chwilą mi się też jeszcze jeden urwał, to już wam mówiłem.
Ale mi się ręce trzęsą. Na taką blaszkę. Kupiłem ją w centrum wędkarskim w Koźlu. Marcin mi ją zaproponował i trafił w sedno. Przepiękna. Jedynka Jackson. Numer 1. Także to był drugi rzut. Raz słońce wychodzi, raz zachodzi. Także były dwa, to będzie trzeci. Może uda mi się nakręcić atak. No niesamowity pstrąg jest. Na Opawicy nic się nie działo, nic. Kolejny. Mniejszy, ale jest. Co się dzieje dzisiaj? Ale emocji. Znowu prawdziwy. Nie tęczak. O to chodzi. O to chodzi. Ale emocji dzisiaj. Piękny. Piękny. Te kropki. Buźki. Śliczny. W takim spiętrzeniu mi wziął. Ale tam wody jest po kolana, ani nie może. Rybka wraca do wody. Poszedł. Czyli Osłoboga wygrywa rzeka. Delikatnie rzucam, cichutko podchodzę do wody, bardzo cichutko. Kolejny, coś niesamowitego. Następny. Wow. <laughs> Trzeci, tak? Już nie wiem. Znowu prawdziwy i dziki. Ale silne te ryby są. Niesamowicie. Ale się zaciął.
Wpuścimy go trochę wyżej, żeby mi tej miejscówki nie popsuł. Piękny. Wracaj zdrów. Poszedł. Trzeci. Jest kolejny, ale maluszek. No chodź tu, maluszku. Takie maciuśki. To świadczy, że się rozmnażają w tej rzece. I panowie, jak ten film się udostępni, wypuszczajcie te ryby, bo szkoda, naprawdę są piękne te ryby. Widać, rzeka się odbudowała. Warto, naprawdę warto, bo jest uciecha z takimi pstrągami. Wracaj, maluszku, do wody. To był pierwszy rzut, także zaraz tu rzucę w te zakole i myślę większe weźmie. A jak nie weźmie, to będę powoli kończył. Chciałem pozdrowić kolegę z Głogówka, bo powiedział, że w Osłobodze nie ma, a Głogówek jest tutaj niedaleko. Także są, tylko trzeba troszkę cierpliwości, pochodzić, poglądać, dopatrzeć, gdzie pływają, gdzie co się rusza woda. Mi to zajęło 2 dni, ale wygrałem z pstrągiem, udowodniłem. No to na razie.